Gra, która wyszła pod koniec sierpnia tego roku, okazała się niesamowitą porażką. Jest, a w zasadzie był to sieciowy shooter z elementami karcianki, którego serwery zostały wyłączone praktycznie po dwóch tygodniach, ale właśnie teraz możemy mówić już o całkowitym końcu Concorda, no bo studio odpowiedzialne za tę grę zostało zamknięte. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jakie straty mogło ponieść Sony po porażce Concorda. Oprócz tego będzie o Red Dead Redemption na P C i o tym, jak tytuł został przyjęty, oraz nowych informacjach o grze Indiana Jones, które mogą Was ucieszyć. Subskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie przegapić nowych filmów, oraz sprawdzajcie naszego Instagrama, link macie w opisie, bo tam często pojawiają się newsy w szybkiej formie. Ale wracając sobie do tematu Sony, w zasadzie jakie studia zostały przez nich zamknięte, no to dostaliśmy oficjalny raport, w którym pojawiła się informacja o zamknięciu Firewalk Studios oraz Neon Koi. Studio Firewalk odpowiada właśnie za Concorda, a Neon Koi pracowało nad grą mobilną, której nie ukończyli. Hermen Hulst, czyli jeden z dyrektorów generalnych Sony, stwierdził, że studio Neon Koi i gra mobilna, którą tworzyli, była na wczesnym etapie produkcji i nie do końca zgrywała się z planem na rozwój PlayStation Studios. Gra mobilna została całkowicie anulowana, aczkolwiek nie oznacza to końca mobilnej przygody z Sony i w zasadzie nie wiem, co o tym myśleć, bo zupełnie nie jestem graczem mobilnym, a co do Firewalk Studios, to nie była to podobno łatwa decyzja. Sony miało rozważać wiele opcji dotyczących tego studia, ale finalnie postawili na jego zamknięcie, ze względu na to, że projekt w ogóle nie miał szans na powstanie z ziemi, bo zwyczajnie zaliczył spektakularną porażkę. Podsumowując, stwierdzili, że utrzymywanie obu tych studiów jest zwyczajnie nieopłacalne, no i jest to całkowicie zrozumiała decyzja. Sytuacja ze studiem Firewalk jest o tyle trudna, że jak wspomniałem wcześniej, działali przez kilka dobrych lat, natomiast dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim zostali przejęci przez Sony, no i jak widzimy w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego zostają przez nich zamknięci. Firewalk Studios w pożegnalnym wpisie na Twitterze wspomnieli, że faktycznie podjęli się ryzyka, tworząc taki, a nie inny tytuł, ale są zadowoleni z tego, jak finalnie wyszedł, ze względu na trudności tworzenia gier w pandemii oraz techniczne dopracowanie gry. Chociaż niektóre z przyjętych założeń nie spełniły naszych oczekiwań, to idea wprowadzenia do świata nowych rzeczy ma kluczowe znaczenie dla dalszego rozwoju medium. No szczerze mówiąc, nie wiem, czy twórcy Concorda przyczynili się jakoś bardzo do rozwoju gier. Wydaje mi się, że nie zrobili tym tytułem takiego poruszenia, o jakim tutaj mówią, no i cóż, doszukują się jakichś pozytywów, bo co innego im pozostało. Hermen Hulst stwierdził natomiast, że wyciągają wnioski z porażki Concorda i dalej będą brnąć w gry usługi i to, aby były lepsze. Dużo osób wolałoby raczej, żeby Sony inwestowało w jakieś duże gry triple A, które zaskakiwałyby fabułą, unikalnymi mechanikami czy jakimiś innowacyjnymi systemami, niż kolejne gry usługi, które są zazwyczaj po prostu zwyczajne i nie wyróżniają się zupełnie niczym, dlatego też nie odnoszą sukcesu. No ale nie kończąc jeszcze tego tematu, przejdźmy sobie do kwestii tego, jakie straty mogło ponieść Sony przy porażce Concorda, bo gra była rozwijana przez kilka naprawdę solidnych lat i według informacji pozyskanych przez Kotaku, Sony miało początkowo zainwestować w Concorda dwieście milionów dolarów. I mowa tutaj tylko o samym tworzeniu, produkcji gry. Jak się później okazało, te dwieście milionów dolarów nie wystarczyły i trzeba było dokładać jeszcze więcej. Natomiast mowa tutaj o czasie przed przejęciem Firewalk Studios przez Sony, więc musimy sobie tutaj dodać kolejne miliony, a nawet dziesiątki milionów. Sony zaczęło współpracować z Firewalk w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no ale to w dwa tysiące dwudziestym trzecim ich po prostu przejęli. Nie znamy dokładnej kwoty, jaka miała stać za tym przejęciem. Colin Moriarty, czyli insider ze świata gier, twierdził, że całkowity rozwój Concorda kosztował ponad czterysta milionów dolarów, tak jak to mówiłem wcześniej. No i ta kwota wzbudza nie lada kontrowersje, ze względu na to, że miało być to mniej niż nawet The Last of Us dwa czy Horizon Forbidden West. Jason Schreier, czyli bardzo znany informator w świecie gier, przekazał, że Sony zwolniło łącznie dwieście dziesięć specjalistów. Miało to być stu siedemdziesięciu dwóch deweloperów z Firewalk i trzydziestu ośmiu ze studia odpowiedzialnego za grę mobilną. Przyznać trzeba, że są to naprawdę konkretne liczby, no i Sony, prawdę mówiąc, totalnie przepaliło kasę, którą zainwestowało w Concorda i problem z takimi grami jest następujący, że ich produkcja zaczyna się tak naprawdę lata do tyłu i jeśli mówimy o Concordzie, który jest tym bardziej grą free to play, który zaczął być tworzony lata temu i wychodzi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, no, no to trudno tutaj w zasadzie wstrzelić się w jakikolwiek trend, biorąc pod uwagę to, że twórcy inspirowali się Overwatchem, który faktycznie po swojej premierze w dwa tysiące szesnastym roku był hitem, ba, został nawet wybrany na grę roku, no ale właśnie, było to w dwa tysiące szesnastym roku. dwa tysiące dwudziesty czwarty wygląda już zupełnie inaczej, no i tworzenie gry to nie jest dwa miesiące, to są dosłownie lata i bardzo trudno jest wstrzelić się w taki trend, więc Concord zwyczajnie nie miał prawa się udać. Udał się natomiast port Red Dead Redemption na P C, bo w tym momencie oceny gry wyglądają w sposób następujący. Dużo osób chwali Red Deada na P C-ty, mimo tego, że gra kosztuje co prawda te dwieście dziewiętnaście złotych, tak na Steamie ponad dziewięćdziesiąt procent ocen jest pozytywnych. Oczywiście poza tym, że Red Dead jako gra sama w sobie jest naprawdę świetna, tak wydaje się, że nie ma dużych problemów technicznych i co prawda jakieś tam się zdarzają, ale nie są one na tyle duże, żeby uniemożliwić grę. No i widzimy to zwyczajnie po ocenach, których jest już naprawdę sporo. Pojawiają się też głosy, że port na P C jest zdecydowanie lepszy niż klasyczna odsłona. Zmieniono minimapę, elementy interfejsu, no i co najważniejsze, odblokowane są klatki na sekundę. Pik graczy jednocześnie na Steamie wynosi ponad osiem tysięcy sześćset osób, co nie jest nie wiadomo jak dużą liczbą. Weźmy też pod uwagę, że gra wyszła na Epic Games Store i launcher od Rockstara, więc dokładnych wyników nie mogę wam tutaj podać, ale i tak uważam, że Red Dead na P C odniósł sukces, no bo to właśnie te opinie stały pod największym znakiem zapytania. Dajcie znać, czy gracie, czy może Red Dead na P C jest za drogi. Ja uważam mimo wszystko, że dwieście dziewiętnaście złotych to lekka przesada. Gra Indiana Jones i Wielki Krąg debiutuje jeszcze przed świętami, no i pojawiły się pierwsze opinie na temat tego tytułu, które podejrzewam ciekawią wiele osób, ciekawiły również mnie.
No bo gra z początku nie wydawała się zupełnie niczym rewolucyjnym, nie zrobiła na mnie absolutnie żadnego wrażenia, wręcz przeciwnie. No i pytanie, czy tak jest? Po pierwsze i najważniejsze, gra stawia zdecydowanie bardziej na aspekt przygodowy niż ten akcyjny, jest tam więcej odkrywania rzeczy niż samej walki i Indiana Jones będzie stał głównie zagadkami, to już każdy sobie może interpretować na swój własny sposób. Ja uważam, że jeśli zagadki są dobrze zrobione i jest ich nawet więcej niż samej walki, no to czasem może wyjść to zdecydowanie na plus. Jednakże Indiana Jones jest zbudowany w bardzo liniowy sposób, więc siłą rzeczy te zagadki nie będą nie wiadomo jak skomplikowane, będą one polegać na doszukaniu się jakichś notatek czy ukrytych rzeczy. Elementem, do którego deweloperzy z Machine Games przyłożyli się bardzo mocno, było odtworzenie scenografii z filmów. No i tutaj pewnie dla wielu osób jest duży plus. Jeśli chodzi o elementy walki, no to ma być to głównie skradanka, będziemy chować się za jakimiś boksami, oczekując, aż przeciwnik pójdzie dalej, później możemy się ewentualnie do niego zakraść lub przejść dalej. System walki ma być bardzo prosty, lecz niby satysfakcjonujący, chociaż prawdę mówiąc, patrząc na to, co widziałem po materiałach, no jakiś bardzo satysfakcjonujący to on się nie wydawał, natomiast wiadomo, że zupełnie inny jest feeling z grania niż z oglądania i to jest jasne. Ciekawym elementem walki ma być też to, że będziemy mogli podnieść najróżniejsze przedmioty z ziemi, takie jak łopaty, cegły, patelnie, gliniane słoje czy butelki z winem, no i będzie można użyć ich jako broni. Dostępny jest również rewolwer, który jednak jest oczywiście bardzo głośny, więc będzie alarmować wszystkich wrogów dostępnych w pobliżu i nie będzie to korzystne dla naszego bohatera, bo tak jak mówiłem wcześniej, gra polega głównie na skradaniu mimo wszystko. Osoby, które miały okazję zagrać, zwracają uwagę również na to, jak wygląda oprawa graficzna i również to, jak wyglądają nawet same dłonie Jonesa, bo jak wiemy, będziemy grać z perspektywy pierwszej osoby. Ale rzeczą, która pewnie interesuje Was najbardziej, jest to, jak gra będzie działać nawet na konsolach, bo okazuje się, że deweloperzy celują w sześćdziesiąt klatek na sekundę zarówno na Xboxach Series X, jak i S, czyli tej słabszej wersji, na której zazwyczaj te klatki są niższe. Więc jest to bardzo dobra informacja. Pytanie, jak to sprawdzi się w praktyce i czy rzeczywiście zostanie to osiągnięte, no bo wiadomo, że cel może być, no ale też bierzmy pod uwagę to, że gra wychodzi za ponad miesiąc, bo dziewiątego grudnia, na początku na Xbox Series X, S i P C, również w usłudze Game Pass, a dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku tytuł ma wyjść na P S pięć. Nie mamy jeszcze dokładnych ocen na Metacriticu, ale biorąc pod uwagę te wszystkie opinie różnych dziennikarzy, raczej możemy spekulować, że mamy do czynienia ze średniakiem i niektórzy zaznaczają, że Indiana Jones nie jest grą, której się spodziewali, no i totalnie nie ma tutaj zaskoczenia. Wydaje się, że Uncharted będzie tutaj nadal lepszym wyborem, no ale zobaczymy. Dajcie znać, czy w ogóle jesteście fanami tego typu gier, czy lubicie takie gry przygodowe, przygodowo-akcyjne. Ja dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.